Cześć, witajcie na kanale Zrób to sam. Dzisiaj mam dla Was kolejny rysuneczek w technice Kawaii. Tym razem jest to babeczka z napisem słodka jak babeczka albo słodki jak babeczka. Taka karteczka walentynkowa, już Wam pokazuję wszystko, co będzie nam potrzebne do narysowania czegoś takiego. Przede wszystkim mała kartka papieru, jak zwykle, i dodatkowo ołówek do konturów. Mamy również flamastry w różnych kolorach, niebieski, fioletowy, czarny do konturów oraz czerwony. I zaczynam od naszkicowania. Najpierw foremka. Następnie mamy ciasto. I na górze lukier albo polewę, jak kto woli. I dwa serduszka. Teraz poprawię lukier, bo wyszedł troszkę za płaski. Chciałam, żeby był bardziej puchaty. I na dole napis możecie napisać cokolwiek, coś miłego, może coś walentynkowego. A ja napiszę słodki, słodka jak babeczka. Napiszę po angielsku, będzie bardziej międzynarodowo.
I gotowa laurka albo karteczka walentynkowa. Możecie ją jeszcze przyciąć albo na przykład coś tam bardziej ozdobić. W każdym razie moja wygląda w ten sposób. Możecie też pobawić się w ładniejszy napis, ładniejsze liternictwo, lepszy kolor. Mam nadzieję, że ten pomysł na walentynki, na niespodziankę walentynkową się Wam spodobał. Jeśli tak jest, to jak zwykle będę się cieszyć z lajków. Zachęcam Was do subskrypcji naszego kanału i zachęcam Was do oglądania innych filmików na naszym kanale, na którym znajdziecie dużo ciekawych pomysłów na rzeczy, które można zrobić samemu i na wyżycie się w kreatywny sposób. Do następnego razu. Cześć!